Pomieszczenie oświetlał jedynie zimny blask projekcji wojskowych, tworzących długie cienie, które powoli przesuwały się po ścianach, jakby nawet betonowe wnętrze tchnęło napięciem. Generał Wiktor Sokołow, jeden z najbardziej szanowanych strategów w bloku sowieckim, poprawił kołnierz munduru i obserwował, ze spokojem kogoś, kto wierzy, że zna wszystkie odpowiedzi, rosnące wykresy meldunków napływających z Damaszku. Dla niego rachunek był prosty. Siły złożone z ponad 1000 czołgów T-55 nie tylko utorowałyby drogę, ale i na nowo zdefiniowałyby samo pojęcie zmechanizowanego natarcia. Liczby wydawały się tak korzystne, że nawet stalowy stół, pokryty aktami i mapami, emanował dziwnym poczuciem nieuchronności. Sokołow powoli podszedł do głównego ekranu i przesunął palcami po liniach symbolizujących ofensywę. Każda czerwona strzałka była oznaką absolutnej pewności siebie, przekonania, że sowiecka doktryna oparta na masie i rytmie jest nie do pobicia. I przez chwilę nikt w centrali nie śmiał jej podważyć. Nieustanny dźwięk teletypów wypełniał pomieszczenie swego rodzaju mechanicznym chórem, potęgując poczucie majestatu. Jakby wszystko wokół mówiło, to już postanowione. Ale było coś, czego nikt nie zauważył. Kiedy Sokołow przeglądał plan, zatrzymał się. Nie z wątpliwości, ale z dumy. Uważał T-55 za bezpośrednie rozwinięcie radzieckiej inżynierii. Proste, solidne, wydajne. Wierzył, że w obliczu nich wszystkie zachodnie siły wycofają się. Przeważał pogląd, że żaden krytyczny manewr wroga nie mógłby zmienić tak szeroko zakrojonego scenariusza. Kiedy projektuje się 1000 jednostek dla jednej osi, powtarzał sobie generał, reakcja wroga to nic więcej niż szczegół. Ale było coś, czego nikt nie zauważył. Cicha zmienna, ukryta między wierszami raportu, którego żaden analityk nie przeczytał do końca. Na zewnątrz świt skąpał Moskwę w niebieskawym świetle odbijającym się w oknach budynku wojskowego. Wewnątrz natomiast panowała atmosfera oczekiwania. Wszyscy oczekiwali jedynie potwierdzenia, że zmechanizowana interwencja postępuje zgodnie z planem. Generał wziął głęboki oddech, jakby miał być świadkiem nieuchronnego triumfu. Wzgórza Golan postrzegał nie jako wyzwanie, lecz jako idealną scenę, na której sowiecka doktryna zademonstruje światu swoją siłę. Żaden oficer w pokoju nie odważył się wspomnieć, że nierówna topografia może sprzyjać mniejszym, bardziej skoordynowanym jednostkom. Żaden analityk nie zasugerował, że bardziej zintegrowana komunikacja mogłaby na nowo zdefiniować techniczną konfrontację. Arogancja, cicha, spokojna, niemal logiczna, zadomowiła się w tym wszystkim. I w tym momencie nikt nie przypuszczał, że 100 zachodnich czołgów, precyzyjnie rozmieszczonych i działających jak jeden organizm, miało przekształcić tę scenę absolutnej pewności siebie w historyczne studium błędnych interpretacji. Sokołow zdecydowanym gestem wyłączył ekran. Dla niego wynik był tylko kwestią czasu.
Nie wiedział jednak, że jest świadkiem pierwszego rozdziału objawienia, które wstrząśnie nie tylko jego karierą, ale całą doktryną, której poprzysiągł bronić. Świat lat 70. Z tego wieku rządził się sztywnymi doktrynami, mentalnością odziedziczoną po poprzednich konfliktach i niemal niezachwianą wiarą w liczebność. Była to epoka, w której wielkie mocarstwa wierzyły, że przewaga ilościowa w połączeniu z szybką interwencją może wpłynąć na każdy wynik. W strefie radzieckiej przekładało się to na jasną filozofię: nasycić pole, utrzymać tempo i nie dać przeciwnikowi pola do reakcji. Inżynieria kierowała się tą samą zasadą. Systemy budowano z myślą o wytrzymałości, prostocie i liczebności, odzwierciedlając przekonanie, że mechaniczna wytrwałość góruje nad wszelkim technicznym udoskonaleniem. Wzgórza Golan stały się w tym kontekście swego rodzaju nieświadomą sceną, na której spotykały się dwie przeciwstawne wizje zmechanizowanej wojny. Dla Sowietów teren ten miał być podbijany poprzez nieustanną presję. Dla Zachodu eksploatowany z precyzją, integracją i nieustanną analizą otoczenia. Było to zderzenie mentalności, jednej, która wierzyła w nieustanny postęp, i drugiej, która ufała w synchronizację między czujnikami, komunikacją i precyzyjnymi rozkazami. A co najciekawsze, oznaki tego rezultatu były widoczne już na długo przedtem. Schemat istniał, ale nikt go nie dostrzegł. Radziecka strategia rozmieszczania tysięcy jednostek zmechanizowanych poza granicami kraju wynikała z koncepcji, która sprawdziła się w przeszłości. W 1943 roku podczas gigantycznej bitwy pod Kurskiem idea szerokości i masy zrobiła wrażenie na świecie, tworząc fałszywe wrażenie, że ta metoda jest uniwersalna i ponadczasowa. Jednak nawet w tym konflikcie wewnętrzne raporty wskazywały, że mniejsze, bardziej skoordynowane jednostki z lepszym rozpoznaniem terenu spowodowały znaczne opóźnienia w ofensywie. Był to przypis w dokumentach, który łatwo było zignorować. Schemat istniał, ale nikt go nie dostrzegł. Kolejna analogia pojawiła się w wojnie koreańskiej. Tam jednostki wyposażone w prostszy sprzęt, ale ze zintegrowaną komunikacją i precyzyjnym pozycjonowaniem, powstrzymały zmechanizowane postępy znacznie przewyższające je same. Zjawisko to powtórzyło się później na pustyniach Bliskiego Wschodu, gdzie lekkie formacje, działające jako współzależne systemy, osiągały rezultaty przeczące logice przewagi liczebnej. Mimo to wielu strategów tamtych czasów traktowało te rekordy jako poszlaki, a nie ostrzeżenia. Schemat istniał, ale nikt go nie dostrzegał. Zimna wojna z samej swojej natury wzmacniała te przekonania. Każda ze stron musiała udowodnić, że jej doktryna jest solidniejsza, skuteczniejsza i bardziej nieunikniona.
Doprowadziło to do ignorowania błędów metodologicznych w imię podtrzymywania narracji o strategicznej przewadze. W przypadku Związku Radzieckiego oznaczało to dalsze obstawianie idei, że zmechanizowana masa, wspierana ciągłą logistyką, będzie w stanie pokonać każdy system obronny. Ograniczenia czasu, mniej elastyczna komunikacja, mniej precyzyjne czujniki, opóźnienia w aktualizacji raportów traktowano jako szczegóły techniczne, a nie jako elementy, które mogły całkowicie zmienić wynik operacji. W akademiach wojskowych analiza terenu nadal pozostawała pod silnym wpływem doświadczeń z II wojny światowej. Mapy studiowano, aby zrozumieć trasy natarcia, ale nie po to, by przewidywać, jak mniejsze, bardziej skoordynowane jednostki mogą przekształcić niekorzystne warunki geograficzne w punkty przewagi. Był to liniowy, niemal mechaniczny obraz, który sprawdzał się doskonale, gdy wszystkie strony konfliktu działały podobnie. Jednak gdy jedna ze stron zaczęła integrować technologię, natychmiastową komunikację i dynamiczną analizę pola bitwy, tradycyjny model po prostu nie nadążał. Wzgórza Golan jeszcze bardziej uwypukliły ten kontrast. Tamtejsze ukształtowanie terenu nie sprzyjało dużym, zwartym formacjom. Nieregularne zbocza, wąskie doliny i martwe pola sprawiały, że postęp liczebny był przewidywalny, a przez to podatny na ataki. Jednostki zachodnie, dysponujące bardziej wyrafinowanymi sensorami i doktryną opartą na krytycznych manewrach, dostrzegły w tym scenariuszu idealną okazję do przekształcenia każdej pozycji obronnej w mnożnik siły. Różnica ta dotyczyła nie tylko wyposażenia, ale także mentalności. Podczas gdy jedna strona nacierała w stałym tempie, druga obserwowała, analizowała i reagowała w czasie rzeczywistym. To był świat, który nie do końca jeszcze rozumiał wartość natychmiastowej koordynacji. Świat, w którym raporty docierały z opóźnieniem, a zaufanie do doktryn często górowało nad obiektywną obserwacją. Ale przede wszystkim był to świat uwięziony w złudzeniu, że to, co działało w przeszłości, zawsze będzie działać. Mimo że historia wielokrotnie ostrzegała przed czymś przeciwnym. To właśnie to połączenie przekonania, tradycji i strategicznej ślepoty utorowało drogę temu, co miało się wydarzyć na wzgórzach Golan. Ziarna tego rezultatu zostały zasiane na długo przed tym, zanim czołgi ruszyły w drogę. Ale nikt, nawet najbardziej doświadczeni generałowie, nie przypuszczał, że 100 zachodnich jednostek, działających jako jeden zintegrowany system, ujawni wadę, która przenikała myśli wojskowe przez dekady. Świat, jakim był, wierzył w potęgę liczb. Historia jednak miała niezbicie pokazać, że same liczby nie zwyciężają w bitwach technicznych, zwłaszcza gdy druga strona rozumie teren, czas i niewidzialną logikę zmechanizowanej walki. W początkach ofensywy na polu bitwy zaczęło formować się coś dziwnego. Nie był to ruch, nie był to dźwięk, nie był to nawet rozpoznawalny manewr. Przypominało to raczej ducha na radarze, obecność, która nie pojawiała się w sowieckich projekcjach, ale wyraźnie kształtowała teren.
Zachodnie czołgi nie zachowywały się jak odizolowane jednostki. Działały jak części większego organizmu, połączone niemal niewidzialną nicią techniczną. Dla obserwatora z daleka było to jak obserwowanie cichego pioruna przebijającego ciemność, zanim pojawił się jakikolwiek fizyczny znak reakcji. Pierwsze raporty docierające do radzieckich zespołów wydawały się niespójne. Jednostki nacierały, ale nie napotykały konwencjonalnego oporu. Nie było bezpośredniej wymiany ognia, klasycznego wyniszczenia. Zamiast tego decyzje Zachodu podejmowano z chirurgiczną precyzją, zawsze przewidując ruchy wroga. I właśnie wtedy wróg rozumiał, że coś jest nie tak. Sokołow, oddalony o tysiące kilometrów, obserwował aktualizację map z niewielkimi opóźnieniami, ale nawet te opóźnienia niosły nieoczekiwane konsekwencje. Za każdym razem, gdy formacja T-55 nacierała, po drugiej stronie zdawała się znajdować odpowiedź, jakby pole bitwy miało własne oczy. Zachodnia technologia, bardziej zintegrowana i wrażliwa na otoczenie, stworzyła niewidzialną warstwę permanentnego odczytu. Wieżyczki obracały się jeszcze przed nawiązaniem kontaktu wzrokowego, czujniki interpretowały odległości i ukształtowanie terenu z imponującą dokładnością, a precyzyjne rozkazy były przekazywane niemal natychmiast. Dla żołnierzy na ziemi uczucie to było niepokojące. Wróg zdawał się wiedzieć, gdzie nastąpi każdy atak. To było jak walka z cieniem, który poruszał się zbyt szybko, by za nim nadążyć. I właśnie wtedy wróg zrozumiał, że coś jest nie tak. W czołgach zachodnich postrzeganie było inne. Polegało na działaniu w systemie, który wzmacniał każdą decyzję. Dowódca pojedynczej jednostki mógł wywołać reakcję, która wpływała na całą linię obrony. Pole walki przestało być konkursem maszyn, a stało się konkursem informacji. A w tego typu technicznej konfrontacji, kto pierwszy zobaczy, ten pierwszy decyduje. Każdy strzał, każdy obrót wieży, każda zmiana pozycji odbywała się z niemal matematyczną celowością, jakby sterowana przez cichy algorytm odczytujący teren w czasie rzeczywistym. Po stronie radzieckiej złożoność sytuacji zaczęła się ujawniać warstwami. Wytrzymałe i niezawodne czołgi T-55 opierały się na sekwencyjnej komunikacji. Rozkazy docierały z daleka, w sztywnym rytmie. To tworzyło niewielkie okienka czasowe, które w normalnych okolicznościach nie stanowiłyby problemu. Jednak na wzgórzach Golan te okienka stały się niebezpiecznymi wyłomami. Z każdą minutą stawało się coraz bardziej oczywiste, że doktryna oparta na liczbach i rytmie mierzyła się z czymś, do czego nie została zaprojektowana. I właśnie wtedy wróg zrozumiał, że coś jest nie tak. Psychologiczny wpływ był natychmiastowy. Radzieccy operatorzy donosili, że zachodni żołnierze pojawiali się dokładnie w miejscach, w których ich formacje próbowały się reorganizować, jakby przewidywali ich ruchy.
Nie było to zgadywanie, to było odczytywanie, integracja, synchronizacja. Niewidzialny potwór nie był konkretnym pojazdem, ale całym pakietem. Czujnikami, komunikacją, precyzją, koordynacją. System ofensywny złożony zaledwie ze 100 czołgów, ale działający tak, jakby było ich 500. Po otrzymaniu pierwszych zbiorczych raportów Sokołow nie czuł się pokonany, lecz z niedowierzaniem. Jak tak niewielki oddział mógł wywierać tak dużą presję? Odpowiedź leżała przed nim, lecz spowita tą samą cichą warstwą, która dominowała na polu bitwy. Wojna zmieniła swój charakter, nie prosząc o pozwolenie. I nikt aż do tej chwili tego nie zauważył. Krytyczny moment nie nadszedł wraz z eksplozjami ani spektakularnymi postępami. Wyłonił się po cichu, niemal matematycznie, gdy sowieccy oficerowie w końcu zdali sobie sprawę, że doktryna, którą uważali za absolutną prawdę, nie przynosiła oczekiwanych efektów w terenie. Formacje posuwały się naprzód, ale każda próba reorganizacji spotykała się z natychmiastową reakcją, jakby pole bitwy było skalibrowane tak, aby przewidywać ich ruchy. To, co powinno być zmasowaną ofensywą, stało się serią krytycznych manewrów przerywanych precyzyjnymi interwencjami zaledwie 100 zachodnich jednostek. Dowódcy naziemni zaczęli dostrzegać, że coś jest głęboko niezsynchronizowane. Radziecki rytm, zaprojektowany do działania w ciągłym przepływie, był dzielony na małe bloki, zawsze przerywany w najbardziej newralgicznym momencie. Rozkazy przychodziły w ciągu sekund. Repozycjonowanie Zachodu następowało zbyt szybko, by mogło być zbiegiem okoliczności. I właśnie w tym momencie wszystko nabrało sensu. Zmechanizowana masa nie stawała naprzeciw pojedynczym czołgom. Stawała naprzeciw zintegrowanego systemu, którego sowiecka doktryna po prostu nie przewidywała. Psychologiczny wpływ był natychmiastowy. Nie była to panika, to było coś głębszego. Uświadomienie sobie, że metoda, a nie sprzęt, została pokonana. Operatorzy zgłaszali dziwne wrażenie, jakby teren zamykał ścieżki, które na mapie wydawały się otwarte. Każda próba poszerzenia osi natarcia była neutralizowana przez idealnie zsynchronizowaną reakcję, jakby zachodnie jednostki analizowały pole bitwy z niemożliwą precyzją. Jeden z dowódców opisał sytuację jako walkę z przesuwającą się ścianą. Raporty zaczęły się powtarzać z tą samą strukturą. Wczesna interwencja, skoordynowana sieć obronna, utrata inicjatywy. Przypominało to obserwowanie ogromnego mechanizmu, który blokuje się kawałek po kawałku, aż całość straciła spójność. I właśnie w tym momencie wszystko nabrało sensu. Sokołow, analizując komunikaty napływające z pola bitwy, zrozumiał, że nie chodzi o zwiększenie liczby jednostek, ale o zrozumienie niewidzialnej logiki, która kieruje przeciwnikiem.
Upadek nie był wynikiem pojedynczego zdarzenia, lecz serii drobnych błędów, opóźnionej łączności, ograniczonej analizy terenu, polegania na sekwencyjnych rozkazach i nadmiernej pewności co do przewagi liczebnej. Ofensywa radziecka była potężna, ale nieugięta. Obrona Zachodu była mniejsza, ale elastyczna. A na wzgórzach Golan zdolność adaptacji wzięła górę nad samą siłą. Kiedy ta świadomość w końcu dotarła do dowództwa, cisza wypełniająca salę nie była ciszą porażki, lecz objawienia. Sławna doktryna osiągnęła swój kres. A teraz, w obliczu przeciwnika, który łączył technologię, koordynację i szybkość podejmowania decyzji, zimna wojna właśnie otrzymała lekcję, która miała odtąd całkowicie zmienić sposób rozumienia walki zmechanizowanej. Kiedy ostateczne raporty dotarły na biurko generała Sokołowa, cisza wypełniająca pokój nie niosła ciężaru porażki, lecz spóźnionego zrozumienia. Po raz pierwszy wyraźnie dostrzegł, że to nie siła jego jednostek zawiodła, to sama logika, która kierowała doktryną. Te strony, pełne danych i analiz, ujawniły coś prostego i nieustępliwego. Technologia, zintegrowana z szybszymi procesami decyzyjnymi i precyzyjnym odczytywaniem terenu, przewyższa wszelkie tradycje oparte wyłącznie na ilości i tempie. I to właśnie to spostrzeżenie, tak oczywiste z perspektywy czasu, było tym elementem, który został zignorowany. Wzgórza Golan stały się niepokojącym zwierciadłem. Pokazały, że strategiczna arogancja góruje nad logiką operacyjną, że stare przekonania mogą blokować zdolność dostrzeżenia już zaszłej zmiany. Radziecka wiara w przewagę liczebną, budowana przez dekady, wzmacniana dawnymi zwycięstwami, celebrowana w akademiach wojskowych, nie wytrzymała konfrontacji z inteligentniejszym i bardziej zintegrowanym systemem ofensywnym. Było to historyczne powtórzenie tej samej wady, która pojawiła się już w innych okresach, od kampanii zmechanizowanych II wojny światowej po nieoczekiwane starcia w Korei i na Bliskim Wschodzie. W każdym z tych momentów powtarzał się pewien schemat. Nadmierna pewność siebie zawsze otwierała drzwi do technicznego zaskoczenia. Dla strategów, którzy analizowali to wydarzenie lata później, stało się jasne, że Golan nie był przypadkiem, lecz naturalną konsekwencją dwóch wizji wojny, ewoluujących w różnym tempie. Jedna strona opierała się na tradycji, na ugruntowanych modelach, na liczbach, które wydawały się niepodważalne. Druga strona inwestowała w natychmiastową koordynację, bardziej precyzyjne czujniki, płynną komunikację i kluczowe manewry, zdolne przekształcić małe formacje w multiplikatory siły.
Ta różnica, niedostrzegalna dla tych, którzy patrzyli jedynie na mapę, była druzgocąca dla tych, którzy polegali na sztywnych doktrynach. Lekcja, jaką czerpie ludzkość, jest jeszcze głębsza. Sokołow i wielu innych wierzyło, że są przygotowani, ponieważ patrzyli w przeszłość, a nie w przyszłość. Ufali temu, co już zadziałało, nie zastanawiając się nad zmianą scenariusza. Ta komfortowa pewność siebie jest w każdej epoce pierwszym krokiem do błędnej interpretacji. Historia zawsze daje znaki, ale rzadko je wykrzykuje. A kiedy pozostają niezauważone, koszt jest nie tylko taktyczny, kulturowy, psychologiczny i instytucjonalny. Kończąc swój ostatni raport, generał zrozumiał coś, czego nigdy nie zapomni. Nie ma niezniszczalnego systemu, ostatecznej doktryny ani niezmiennej technologii. Wszystko ewoluuje, a ci, którzy ignorują ewolucję, nieuchronnie stają się jej ofiarami. To lekcja, która rezonuje do dziś, nie tylko dla sił zbrojnych, ale dla każdej struktury, która opiera się na przewidywaniu, analizie i adaptacji. Epizod na wzgórzach Golan pozostaje delikatnym, lecz trwałym przypomnieniem. Historia nie porusza się po linii prostej, powtarza schematy. I dopóki istnieje nadmierna pewność siebie, dopóki tradycje traktowane są jako odwieczne prawdy, dopóki logika przeszłości próbuje dyktować decyzje teraźniejszości, wynik zazwyczaj pozostaje ten sam. Bo ostatecznie najważniejsze ostrzeżenie pozostaje najprostsze. Następny błąd już został popełniony.